Ja na początku chciałbym dedykować to zwycięstwo e, trenerowi, który e, był moim poprzednikiem. E, myślę, że e, zespół przygotował bardzo dobrze, bo fizycznie znieśliśmy trudy tego spotkania, a to spotkanie było bardzo trudne, e, w trudnych warunkach, e, z trudnym, e, zdeterminowanym przeciwnikiem i e, jesteśmy bardzo zadowoleni, tak? Bo to był mecz bezpośrednich rywali, którzy walczą, walczą o utrzymanie w tej chwili w drugiej lidze i zespół e, po części realizował moje, moje założenia, e, ale też zdarzały się błędy, po których mogliśmy stracić ten wynik, więc e, poprzednikowi, że tak powiem, brakowało szczęścia. Mi dopisało to szczęście dzisiaj i, i z tego się cieszę. Dziękuję bardzo.
Gratuluję trenerowi zwycięstwa. No, jeżeli się gra z takim przeciwnikiem jak Wigry Suwałki, trzeba tu podkreślić, że był to zespół bardzo dobry, to trzeba być do bólu konsekwentnym w swojej grze. U nas tej konsekwencji zabrakło. Straciliśmy bramki po kardynalnych błędach środkowych obrońców i, i trzy punkty wyjeżdżają y, do Suwałk. No a nam pozostaje chyba tylko walczyć do samego końca i mieć nadzieję, że, że ta zła passa się odwróci. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Wtorkowi. Proszę o pytania dziennikarzy.
Kiela Rechownia do trenera gospodarzy. Czy ma pan jakieś uwagi do pracy sędziego? Czerwona kartka dla Wojtka Chodowieckiego.
No, po meczu to można różne rzeczy mówić, no, można mieć pretensje. Wynik jest zero dwa, nic się już tutaj nie zmieni, także no, na pewno można mieć jakieś pretensje do zawodnika, no jest to zawodnik bardzo doświadczony i, i raczej takich fauli no to wypadałoby unikać.
Proszę kolejne pytania.
Czy nie boi się pan, że teraz w zespole nastąpi taki marazm i, i nie wiem, może nawet zwątpienie? Znaczy, jak pan ma, zamierza w ciągu tygodnia jakoś ten zespół wyciągnąć z dołka, żeby w Tarnobrzegu to inaczej wyglądało?
To są ludzie, którzy zarabiają pieniądze, także no, nie można mówić o jakimś marazmie. No, jeżeli ktoś złapie jakiś marazm, to znaczy, że się do tej dyscypliny sportu nie nadaje. Także jeżeli ktoś ma sportową ambicję, to będzie walczył do samego końca.
Chciałem się zapytać o Mariusza Sachę, czy on jeszcze wystąpi w tym sezonie?
Na pewno dostanie szansę.